Cześć, witajcie, witajcie. Kończymy tutaj, gdzie zaczęliśmy. A niestety, a znaczy no niestety. Bardzo,
I'll wait for him to get closer.
bardzo dawno nie nagrywałem. Ups, jakieś cięcia. Bardzo dawno nie gry-, na-, nagrywałem, bo ponad dwa tygodnie. Zająłem się a, pracą z, z, z Chudy Game T V, a z, z Damianem. No i po prostu to się tak... E,
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit. It's cool. Now we've got this.
Are you two done?
no z jego współpracą e, akcja bardzo dobrze się potoczyła.
Two more.
That should help.
E, wielka ak-, wy-, wymiana widzów. No i słuchajcie, spróbujemy tutaj...
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
Po prostu chcę nagrać ten jeden odcinek. Afterfollow jednak, no za dużo tych takich e, błędów, za dużo tych rzeczy. A ta rozgrywka jest denna. E, po prostu e, e, będę na-, nagrywał jako po prostu drugą serię, e, taką serię jak Ninja Blade na padzie. Myślę, że to wyjdzie. Mam mały spadek klatek, nie wiem dlaczego.
Rad.
No ale to już na nic nie poradzimy, teraz nie będę, kochani, kombinował. Taki króciutki dzisiaj odcinek.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away.
Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
Please, no.
Miss, we're coming in.
Kurczę, nie to.
You might want to break through that board first.
Dobra, aż taki... Już nie udawaj, że jesteś bystry.
Stop, just stop! I'm coming out.
O! Kto ty jesteś? Pokaż mi tu się.
You're hurt.
Oh, God.
I, I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away! I'm bit! But you wouldn't just leave.
Let's calm down. You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and, and you come back and you kill anything you can find.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that. It's not Christian. Please, just leave me. Please go.
Chwileczkę, zaraz wracam.
What if you turn and follow us back to our group?
Okej, wracamy.
No, that was why I was locked away. I can't let this happen to me. You have a gun.
So?
Can I borrow it?
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, you know, end this, and then, and then there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them. They're, they're satanic.
Give it to her.
What? You can't be serious.
Do it.
No!
Look at her, Carly. There's no happy ending to this.
Okay.
Zobaczymy, jak to się potoczy.
Fine.
Thank you so much. I know how terrible this must be.
We can't watch this. Let's go.
We can't go yet.
What? Why not?
Because somebody needs to pick up the gun. Can't leave it. You two go on.
Okay.
You sure?
Yeah.
Mm-mm.
God bless you, all right?
Dobra, dzięki.
God bless you too.
To co, oni taksówką byli? A, a jeszcze wracając do tego, bo sobie teraz przypomniałem, że tamto, co grałem na demie, co, że było akcja z policją na początku, a to było jak się... To, to wtedy tak jest, jeśli wybierzemy, żeby uciekać e, z tą dziewczynką w nocy. Zobaczyłem u kogoś,
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine.
nie wiem kto to napisał, nie zapominajka, Swatina, czy ktoś tam nagrywał to.
Well, yeah, we're okay.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Chyba Swatina nagrywała. Teraz nie pamiętam.
Good to hear it.
And things back here?
Quiet. Our friend is still in and out over there. He won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Ha. Dobra, przynajmniej mamy siekierkę. A poczekacie chwilkę, ja sprawdzę, ile nagrywamy. Żebym się tak trochę zorientował, zaraz wracam. Dobra, myślałem, że o wiele dłużej nagrywamy, a to dopiero tylko pięć minut.
Hey there.
Hi.
Can I, uh, get you anything?
I'm okay. Maybe I'm a little hungry.
Still, huh?
Yeah, it wasn't much.
I know, Clem.
Chyba miałem batona, zaraz ci dam.
I'll see if I can find something else for you. Well, sit tight.
Okay.
Tak, mam ba- batonika, tylko nie pamiętam, czym się tu brało teraz. Aha, nie mogę jej już dać, bo jej dałem, tak? Aha, tutaj wtedy taka opcja. No trudno, no to co ja poradzę? Co ja poradzę? Chciałem. Baterię. Widziałem, że znalazłem baterię. Zaraz idziemy do radia oddać. Jeszcze pamiętam trochę, a minął tydzień. Proszę.
This battery should fit the radio.
Great, thanks.
I'm still looking for batteries for that thing.
Aha. Jeszcze jedno, no tak.
Thanks. I appreciate it.
Dobra. No to co? Porozglądamy się troszeczkę. Wiem, że ten odcinek jest nudny, ale tak jak ja mówię, tak jak mówię. Ja bardzo lubię <clears throat> eksplorować.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead cards.
I jakoś mnie to tak... Hmm. No to jest, kurde, chciałem zobaczyć, jest bateria dobra. Więc nie ma tutaj takiego jakiegoś u mnie pośpiechu. No, widzicie na przykład u innych zagraj-, zagrajmerów, że mają cztery
And here's another one.
Should be able to get it to work now.
odcinki i, i, i chodzi, nie? I już następny rozdział.
It's still not working?
Yeah, I can't figure it out.
Let me have a look at that thing.
Go ahead.
Okej.
Hmm, nothing.
Dobra, dobra. Pewnie odwrotnie włożyło baterię, czy co? Tak jak myślałem.
As the unknown affliction continues to spread unchecked, the estimated death toll continues to skyrocket.
You fixed it.
W A B E urges you to stay indoors and avoid any contact with individuals you suspect may have been exposed.
Dobra.
The station is okay.
In the event of a full... Uh, uh, my, my producer's telling me we have to get off the air.
A jeszcze ciebie zapytamy.
Steve.
Hey.
Uh, W A B E wishes you and your loved ones...
I'm gonna get back to you now.
Dobra. Aha, czyli nie chcesz z nami gadać.
God bless you all.
Dobra, tylko jeszcze sekundkę, dobra? Ale muszę przejrzeć, naprawdę muszę. Czy nie ma tutaj gdzieś klucza, bo kurde, nie wiem gdzie mamy szukać, naprawdę.
Ale wiecie co, co teraz jest? Aha, nie, wy nie wiecie, no tak, bo przecież nagrałem dziesięć minut i nic. Teraz możemy wyjść na zewnątrz. Jej, nareszcie. Tak, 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 tak,
How we doing?
Good.
tak, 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 rozejrzyjmy się.
Want to go have a look around outside?
Let's have a look around.
Okay.
Możemy rozwalić, bo mamy siekierkę. A po pierwsze możemy chyba podsięgać.
I can't reach that brick.
Okej.
Awesome. Now to distract those things. Carefully.
I can't reach that brick.
Dobra, ale otwórz to troszeczkę. Weź i teraz możemy to wziąć. I teraz możemy wybić jakąś szybę. Tak. W takim razie to zróbmy. Okej. I świetnie. A, słuchajcie. E, zaraz wam pokażę jedną rzecz.
Now's the time.
Tutaj leży e, ten brat od nas z rodziny i on ma klucze do apteki.
Be careful.
Keep an eye out, will you?
Oczywiście tylko nasz główny bohater o tym wie, że to jest e, ktoś, e, kogo znamy, że to jest nasza rodzina, dlatego widzicie po wyrazie i tak dalej e, twarzy naszego bohatera.
Hey, bud. I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, uh, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Did you find them yet?
Give me a second! I shouldn't have left the family. Fuck. I mean, you know what I mean.
O Boże, on mówi do zombiaka. No naprawdę. Ale to można powiedzieć taki, hmm, takie krótkie pożegnanie. No. No i jeszcze raz. Jeszcze. Już chyba wystarczy. Jeszcze?
Teraz już chyba nie wstanie, co? Kurczę, ten komentarz mój dzisiaj jest taki nudnawy, ale to mówię, nagrywam na troszeczkę, można tak powiedzieć, na szybko. No żeby, no bo na razie mam zastój w materiałach, troszeczkę wypadłem, e, zaangażowałem się właśnie bardziej w te multiplayerowe.
There we go.
E, multiplayerowe produkcje z Chudym i z resztą bardzo wyśmienitych, e, bardzo dobrych zagrajmerów, więc oczywiście ich polecam.
Holy crap! Run!
Ja zrobię jakiś krótki filmik jeszcze o, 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 o tym, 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 tej, o tej akcji, ale to tak jak mówię. Tutaj na pewno trzeba coś e, u mnie poprawić, żebym mógł znowu,
Man, that was close. But we did it.
żebym znowu po prostu nabrał tego, tego um, takiego swojego luzu, tego rozpędu, tego tematu, o którym mógłbym mówić.
That's all that matters. I've got the keys.
Great. God, you're amazing. Let's get in there.
Dobra. Chyba to będę, za niedługo będę kończył. Weźmiemy te leki. Weźmiemy te leki. No to i zobaczymy, co się stanie.
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
No dobra, ale nie chciałem patrzeć, tylko otwórz mi je. No jeśli nie będzie jakiejś akcji, że tak powiem,
Oh, no.
a chyba będzie,
Shit.
We gotta hurry.
no to zakończymy, ale gdzieś się chyba przeniesiemy, tak mi się wydaje, bo tutaj przy tym alarmie za długo nie pobędą. I to jest jego matka, no bo ciągle jest za nią pokazane, więc się tak zastanawiam, kto to może być.
Duck, come on, baby, time to go.
I'm gonna get the truck pulled up round back!
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
I don't plan on dilly-dallying. Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me. Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here.
Okej. Widzę, że wartka akcja.
You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Here you go.
All right, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Dobra. A ja co mam zrobić?
Stay away from the windows.
Komu, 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 komu? Mam pomóc...
Hey, Lee! If we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
We will make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
Dobra.
I should know what?
Huh?
You said I should know.
Shit! On it.
Are you sure?
Shit!
What? Oh, shit!
Dobra, co teraz?
Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Teraz nie będziemy nią grać, czy co?
Okay.
Nie, nie, nie. Ale fajnie by było.
Clementine, did you find anything?
Nothing! Oh, wait!
The window is screwed!
Tam to by było fajne, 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 fajne. Jakby się grało. Ku, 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 je. Jakby się grało małą, to by się fajnie to ten.
I found something!
Laska ojca. No okej. No ale czy drewno wytrzyma? No i co ja mam zrobić? Spowolnione tempo, no widzę. Pewnie kogo uratować? Czy jego od ugryzienia? Czy małą? Czy o co chodzi? Bo nie wiem za bardzo. Doga lub Carly. Carly. Sorry, że tamtego nie uratowałem, ale ta jednak ma broń. A jednak to na pewno wpłynie jakoś na późniejszą fabułę. Chociaż wiadomo, to jest jedna i ta sama gra, więc tutaj i tak byśmy dotarli do tych samych miejsc.
Oh my God.
No ale jednak to coś zmieni. Ja sobie prywatnie zagram jednak jakoś
They got Doug. They... They...
inaczej. No daleko, żem się...
Not coming with this, you son of a bitch!
No co?
No!
Ej, dałem mu leki, że co?
I'm not letting somebody else get eaten today. Especially a good friend.
Ale że czemu on to zrobił, bo za bardzo nie rozumiem. Ale tego dowiem już się w następnym odcinku. Cześć.